Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano: będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czy i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. W dzisiejszym słowie Ewangelii odkrywamy nie tylko jakby drogę, którą Jezus wskazuje, byśmy szli ku pełni człowieczeństwa, byśmy się przydobnili, przydo, przypodobnili do Pana Boga, ale w tych słowach dzisiejszych można też dużo się dowiedzieć o Panu Bogu. Właśnie często zadajemy pytania, kogo Pan Bóg kocha, nad, nad kim okrywa swój płaszcz swojej opieki, czy Bóg się obraża na człowieka, czy Bóg jest zły na człowieka, czy Bóg karze człowieka. Otóż to jest pięknie, że słońce wschodzi nad złymi, nad dobrymi i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. I później w tym pytaniu też odkrywamy, odkrywamy twarz Boga, kim jest tak naprawdę Bóg. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Cóż, jak pięknie w tych wersetach y, słowa Ewangelii widzieć twarz Boga, który kocha człowieka, który zsyła na niego swoje błogosławieństwo. Na każdego, na, na tych, którzy go kochają i na tych, którzy go nie kochają lub nienawidzą lub w ogóle nie pamiętają o nim. Bóg zsyła nad każdym człowiekiem swoje błogosławieństwo, swoją miłość. On dla każdego jest dobry. Dla każdego ma otwarte serce, do każdego wychodzi, każdego szuka. Później wiadomo, że nie wszyscy potrafią otworzyć serce, nie wszyscy potrafią przyjąć Jego miłość, nie wszyscy potrafią doświadczyć Jego miłości, zobaczyć Jego miłość. Dlaczego nie wszyscy? Bo, bo nie chcą, bo mają serce zatwardziałe.
Ale jakie to są słowa dzisiaj też pocieszające, że Pan Bóg zawsze na mnie ma wzrok pełen miłości, pełen troski. Zawsze ta twarz Boga nade mną jest uśmiechnięta, twarz, która błogosławi, twarz, która kocha. I dlatego może czytając też tą Ewangelię, przekonuję się ja też do miłości. Do tej miłości, która nie kocha tylko tych, którzy mnie dobrze czynią, do miłości, która nie przyjmuje człowieka, który mnie przyjmuje. Ale przekonuję się do tej miłości, by dawać nawet tym, którzy mnie nienawidzą, którzy źle mnie czynią. Wiem, że to jest trudne, ale właśnie za każdym razem, kiedy zastanawiam się nad twarzą Ojca, kiedy się zastanawiam też nad swoim życiem, nad swoimi słabościami i rozumiem, że w każdej sytuacji, szczególnie w tej najgorszej, Pan Bóg zawsze mnie kocha i kochał. Zawsze miał pogodną i kochającą twarz, miał wzrok pełen miłości, życzliwości i przyjęcia. To kiedy kontempluję, kiedy medytuję nad, nad tą twarzą Ojca, a szczególnie w tych momentach, kiedy poszedłem nie drogą sprawiedliwości, nie drogą dobra, to powiem szczerze, że coraz bardziej przynajmniej umysłem przekonuję się do tego, że najlepszą odpowiedzią na zło jest miłość. Bo wiemy, że kiedy odpowiadamy złem na zło, to to zło potęguje. Właśnie tu jest problem, że my myślimy, że wtedy siebie jakoś obronimy, kiedy odpowiemy tym samym, odpowiemy złością, odpowiemy gniewem. Myślimy, że jakoś postawimy jakieś granice między tym człowiekiem a, a mną. A tak naprawdę odkrywamy tylko furtkę do zła, furtkę do gniewu, furtkę do nienawiści. I ta złość, którą człowiek daje mi, nie odpowiadając miłością, to po prostu pozwalam temu człowiekowi, by, ta, by ten jego gniew mógłby mnie zniszczyć. Ale odpowiadając miłością, odpowiadając życzliwością, dobrocią, miłosierdziem, to tak naprawdę się bronię. Bronię się, bo nie pozwalam, by złość tego człowieka mogłaby wejść do mojego serca. Może i dzisiaj będzie tyle tych sytuacji, kiedy będziemy musieli odpowiedzieć miłością czy gniewem, czy złością na nienawiść, na złość, na obojętność drugiego człowieka. To pamiętaj zawsze, postaraj się przynajmniej odpowiedzieć dobrą miłością, a zobaczysz tego rezultaty. I pamiętaj też jedno, Bóg zawsze na ciebie patrzy z miłością. Miej błogosławiony i dobry dzień z Panem Bogiem.